Policjant litewski spojrzał na nią, nie odpowiedział i miarowym krokiem wartownika, wybierając podkłady pod stąpnięcie, odszedł, a zrównawszy się z Leonem, powiedział z grymasem uśmiechu. A nie był to uśmiech ani zły, ani zawstydzony, ani wesoły, taki sobie. Ona się pyta, czy prędko pojedzie. Ona już za pół godziny może żyć nie będzie. Leon nic nie odpowiedział. Podniósł wzrok, dojrzał jej twarz. A tam? Tam pod łokciem wyłaziła głowa dziewczynki i coś na jej włosach o podobieństwie kokardki. Na dachu wagonu skaczą wróble. Dziwna rzecz. Uparł się w tej chwili, aby myśleć. Ona pojedzie i dziewczynka z łachmankiem zamiast kokardki pojedzie i oni wszyscy, cały pociąg. To raczej wartownik się myli. Ale gdy tak myślał, poczuł, że nogi mu drżą. Ktoś zakrzyknął, by tu nie stał. Odszedł i wzrok padł na napis wymalowany czarnymi literami na białym tle. Ponary. Tablica jak tablica, wsparta na dwóch słupach, słupy wkopane w ziemię. Wszystkie one zawsze stoją naprzeciw zatrzymanego pociągu i przemawiają do niego swymi literami. Posunął rowerem dalej od pociągu, za siatkę, rozglądnął się za willą Sakowiczów, która musiała być gdzieś na wzniesieniu w pobliżu. Umiejscawiał ją z pamięci, była piętrowa, w bezdrzewnym ogródku, otoczona żywoplotem. W tej chwili z pociągu zaczynają dochodzić jakieś odgłosy. Zrazu jak brzęczenie rankiem obudzonego ula. Później coś w nim rzęzi, potężnieje chrobot u zamkniętych na głucho drzwiczek, jak chrobot tysięcy szczurów. Później robi się rwetes, giewałt straszny przechodzi w ryk, wrzask, wycie. Pękają uderzone pięściami szyby, trzeszczą, trzeszczą, a później łamią się pod naporem niektóre drzwi. Policjanci zaroili się, zwielokrotnili w oczach, zabiegali, gestykulując, krzycząc i zrywając karabiny z pleców. Dał się słyszeć metalowy trzask zamków i ich policjantów, groźny ryk w odpowiedzi na ryk ludzi zamkniętych w pociągu. Leon zobaczył jeszcze, jak wróble uleciały z dachu wagonu i że był już oddzielony metalową siatką od fatalnego toru, zdążył wskoczyć pod okap budynku stacyjnego.
Chwała Bogu, stało tam jeszcze dwóch miejscowych kolejarzy w mundurowych czapkach. Nie był sam. Trzymał kurczowo kierownicę roweru i podświadomie czuł, że wobec tego, co nastąpi, co nastąpić musi, ten rower, ci kolejarze, do których przylgnął, to stanie w miejscu bez ruchu, to jedyna legitymacja na prawo dalszego życia. Stłoczyli się razem za tym rowerem, jak za szańcem, bo ani iść, ani uciekać nie było już gdzie. Żydzi zaczęli wyskakiwać z połamanych drzwi wagonów, a naprzeciw sukurs wartownikom biegli inni w różnorakich mundurach. Z okien zaczęto wyrzucać tłumoki i walizy i oknami też wyłazili Żydzi, sami niechlujni i nieforemni, jak ich worki i pakunki. To było dziełem kilku sekund, raptem powstałej paniki. Ktoś przecie musiał tam w pociągu krzyknąć, że to koniec drogi. Pierwszy strzał padł w sposób następujący. Jakiś Żyd wyłaził właśnie tyłem przez ciasne okno, spuścił nogi i wystawił tyłek, a policjant podskoczył i z odległości jednego kroku strzelił mu w tyłek. Strzał padł głośny i zaraz zerwały się gawrony z pobliskich drzew obsadzonych gniazdami. W ogólnym harmiderze nie było słychać, czy krzyczał trafiony, załopotały tylko jego zwieszone nogi w podciągniętych prawie do kolan nogawicach, także z bosych stóp spadł jeden kalosz, a drugi zadyndał na sznurku przywiązany do kostki. Powstał wrzask, lament i wycie i płacz i ze wszystkich stron naraz gruchnęły strzały, gwiznęły kule, spadły z chrzęstem łamanych kości i pękających czaszek, uderzenia kolb. Ktoś skakał przez rów i trafiony między łopatki spadł weń jak ciemny ptak z rozszczapieżonymi na kształt skrzydeł ramionami. Ktoś pełzł na czworakach pomiędzy szynami. Stary jakiś Żyd zadarł do góry brodę i wyciągał ręce do nieba, jak na biblijnym obrazku. I naraz chlupnęła mu z głowy krew i kawały mózgu. Potoczyły się jakieś koszyki, kobiałki. Wywrócił się w biegu jeden policjant, poślizgnąwszy się we krwi. Tu gwiznęła kula, tam leżało dla czegoś kilku ludzi jeden na drugim. W poprzek szyny leżał cicho może dziewięcioletni chłopczyk i choć gdyby krzyczał, nie dosłyszeć by jego głosu. To widać było, że nie żył już, bo nie drga. Zakotłowało się pod kołami wagonów, bo tam większość szukała ratunku i tam ich najbardziej polewano z broni maszynowej jak z sikawek w ciemną masę złachmanionych postaci.
Oto zeskakuje i ta młoda Żydówka, płowe jej włosy rozwiane, twarz wykrzywiona śmiertelnym strachem, z ucha na kosmyku zwiesza się grzebyk. Chwyta córeczkę. Nie mógł patrzeć. Powietrze rozdziera taki jazgot straszliwy mordowanych ludzi, a jednak rozróżnić w nim można głosy dzieci o kilka tonów wyższe, właśnie takie jak płacz, wycie kota w nocy. Żydówka pada najpierw na twarz, później się przerzuca na wznak i zataczając ręką w powietrzu szuka rączki swego dziecka. Nie słychać, ale widać z ułożenia ust małej, że woła ona mamę. Na głowie jej dygoce wstążeczka z łachmanka i nachylona ku przodowi chwyta matkę za włosy. W mgnieniu myśli Leon przypomniał sobie nagle Wstrycego, gdy patrzyli na brutalne spędzanie Żydów do getta i jego okrzyk pod adresem policjantów – bydło! Teraz przeszyła go myśl – nie, ludzie. Po ludzku bladzi, spoceni jak szaleńcy, jak dzicy w tańcu, w ruchach, w obłędnych gestach, w mordowaniu, w strzelaniu. Bo jakżeby wytłumaczyć można inaczej, że ten oszalały kompletnie policjant chwyta Żydówkę za prawą nogę i usiłuje wlec ją pomiędzy szynami, cały zgięty, z twarzą tak przekrzywioną, jakby ciętą na ukos szablą. Dokąd? Po co? Nogi kobiece się rozstawiają, lewa zaczepia za podkład, spódnica zadziera do pasa, odsłaniając majtki, a dziecko łapie włóczące się po kamieniach włosy matki i ciągnie ku sobie, jakby chciało wyrwać z rąk policjanta, i nie słychać, a widać, jak wyje mamę. Z ust wleczonej kobiety bucha teraz krew. Gęsta ściana mundurów zasłania na chwilę widok, a później jakiś Łotysz podniósł kolbę nad zwichrzonymi włoskami uwiązanymi w ciemieniu w kokardkę. Leon zamknął oczy, a zdawało mu się, że ktoś zadzwonił. Telefon? Zadzwonił istotnie. Kolejarz ściskający konwulsyjnie kierownicę roweru Leona wpił się palcami w dzwonek, kurczowo nim targnął mimo woli i przechylony ku przodowi drga na całym ciele, nie wiadomo czy łga, czy żyga. Żyd chciał przeskoczyć rampę. Ranny w nogę padł na kolana i teraz słychać wyraźniej kolejno płacz, strzał i rzężenie. Gestapowiec dopadł właśnie któregoś koło samego słupu telegraficznego i trzasnął nim w ten słup. Na rany Jezusa Chrystusa, szepcze drugi kolejarz, na rany Boga. A! Zakrakał ten uderzony, a w niebie, nie w niebie, a tylko na tle nieba, zadrgały przewody drutów telegraficznych.
Nie wszyscy Żydzi opuścili pociąg. Większość została skuta strachem, sparaliżowana w ruchach, z tą iskierką zapewne nie tyle nadziei, co raczej obłędu, że to nieporozumienie, że im powiedziano przecież oficjalnie, że jadą na roboty do Koszeda. Byli też tacy, co wyskoczyli, a później struchleli, stanęli wyprostowani przy wagonach, skamienieli, jakby lojalnością swej śmierci chcieli się od niej wykupić. Tych strzelano na miejscu tak, jak stali. Jak długo mogło to trwać? Bóg jeden, który patrzył na pewno, a widział nawet poprzez gęste chmury tego dnia, mógł policzyć minuty. Widocznie jednak zbliżała się jedenasta, bo od południa biegł pociąg pośpieszny z Berlina przez Wilno do Mińska, nie zatrzymujący się w Ponarach. Maszynista, widząc tłumy ludzi na szynach, z oddali już gwizdał wściekle i widać było, że hamował. Ale stojący u wylotu stacji gestapowiec zamachał energicznie, żeby się nie zatrzymywał. Maszynista dał parę boczną, syczącą w białych kłębach i zakrywając na chwilę widok, przejechał po trupach tych, którzy padli na głównym torze, krając tułowia, kończyny, głowy, a gdy znikał w tunelu i rozwiała się para, ostały się już tylko wielkie kałuże krwi i ciemne plamy bezkształtnych ciał, walizek, tobołów. Leżały do siebie wszystkie podobne i nieruchome. I tylko jedna głowa, ucięta u samej szyi, która potoczyła się na środek przejazdu, widoczna była wyraźnie jako głowa człowieka. Pociąg z resztą Żydów stał już gęsto obstawiony strażami, a strzały dochodziły jeszcze częste, ale już bardziej oddalone, po lesie. A mówią, Bóg jest, zauważył jeden z kolejarzy, gdy można było już iść. Nie wiadomo, czy do niego doszła ta telegrama po słupie telegraficznym? Leona mdliło strasznie i chwiał się na nogach. Zdobył się jednak na zapytanie, a gdzie tu mieszka Sakowicz Stanisław? Bo mu się już pomyliło w głowie. O, tam, na rogu. Okna parteru zamknięte były na głucho okiennicami. Okna na piętrze też nieotwarte, mimo ciepła. Nie ma ich, pomyślał z rozpaczą, ciężko dysząc. I zaczął tłuc do drzwi na oślep, ale nikt nie otwierał. Leon się opamiętał trochę, odszedł kilka kroków i zadarwszy głowę zawołał: Staś!
Nic. Obszedł dookoła, wrócił do drzwi wejściowych i tłukł jeszcze, choć pozornie nie miało to sensu. Raptem usłyszał przyciszone głosy. Była to zduszona do szeptu kłótnia za drzwiami. Otwieraj! Nikogo nie wpuszczę, odpowiadał głos kobiecy. Otwieraj, ja widziałem, to Leon. Jaki znowu Leon, nikogo nie wpuszczę. Szamotanie. Sakowicz musiał odepchnąć żonę i otworzył zasuwę. W ciemnym przedpokoju poprawiała przed lustrem ciemne włosy i mówiła przez zaciśnięte zęby. Co dziwnego, zdarza się tyle razy, że Żydzi łomocą do drzwi, prosząc o ratunek. Wyrzucać ich na śmierć to straszno. No nie? A pan tu nie mieszka. Usta jej, mimo zaciśniętych zębów, drgały. Była człowiekiem przerażonym. Choć była duża, silnie zbudowana i wiadomo było, że świetnie potrafi prowadzić interesy handlowe. Czegoś podobnego jak dzisiaj jeszcze nie było. Ja tu nie wytrzymam dłużej, ani dnia, słyszysz? Zwróciła się do męża. Słyszę, słyszę. Chodźmy na górę. Leon poprosił o szklankę wody. Gospodarz przyniósł mu szklankę wody i prócz tego małą szklankę wódki. To przywróciło równowagę. W tym z mieszczańska po letniskowemu urządzonym pokoju na piętrze z balkonem było moc roślin i kwitnących, i pnących. Sakowicz otworzył na rozcież drzwi na balkon i wyjrzał ostrożnie. Cofnął się zaraz, bo padł właśnie gdzieś strzał z pobliskiego lasu. Wpłynęło ciepłe, świeże powietrze w duchotę zamkniętego pokoju, przesyconego zapachem tytoniu i rozgrzanej deski sosnowej. Frania, zrób herbaty. A zrób sam, ja się boję schodzić na dół. Żona, co? Zwrócił się z wymownym spojrzeniem do gościa. Nie trzeba się było rozwodzić, gdy pierwsza była lepsza. Pewnie, że lepsza. Zapalisz? Podsunął Leonowi pudełko z tytoniem. Leon skorzystał łapczywie. Gdyby była na kółkach, byłaby dziecinnym wózkiem, palnęła niespodziewanie Frania. Miałeś tyle dzieci? Nie słyszałem, burknął ni w pięć, ni w dziewięć Leon, śliniąc bibułkę. Ona i dzieci, wykrzyknęła Frania. Jałowa, jak te piaski ponarskie. Nieprzyjemnie było słuchać tej kłótni bezmyślnej. Leon zapytał o Wilenasa, który najwidoczniej tu nie mieszkał. Sakowicz przyznał, że mieszkał dawniej, ale dłużej nie wytrzymał.
Jak on w ogóle miał ochotę tu przyjeżdżać do tych Ponar? Sakowicz przymknął jedno oko. To specjalne wyrachowanie. Widzisz, tu w Ponarach można siąść do pociągu do Kowna, nie przechodząc kontroli na dworcu wileńskim. To ich litewska kombinacja. Ale zaraz zmienił temat. Ty, Leon, wpadł w werwę, chcesz mieć domy, drapacze chmur w New Yorku, kapitały, złoto, majątki, brylanty, skarby, akcje Forda? Lajka, aparat, aparat filmowy. To wszystko sfotografować, sfilmować, co tu się dzieje i sprzedać w Ameryce. Boże! No i kule we łbie, dorzuciła Frania. I przewieźć samolotem, wzruszył ramionami Leon. Po co? Po wojnie. Wystarczy. Za każdy fotos sto tysięcy dolarów. A kto da? No jak to kto? Poczekaj, ja do ciebie w pilnej sprawie. Wstał i pociągnął Stasia na balkon. Frania patrzyła za nimi, mrużąc złe oczy. Nie wychodźcie, jeszcze kto strzeli! Zawołała. Nie zwrócili na to uwagi. Leon wyłożył w kilku słowach sprawę. Sakowicz okazało się, że znał też Andruszkiewicza jeszcze sprzed wojny. Pochwalił zamiar zwrócenia się do Wilenasa. W zeszłym roku zajmował u nas cały dół. Kryształowy człowiek, ja przez niego dostałem fajną posadę w warsztatach kolejowych. Można było o tak zarobić na boku, ale teraz pracuję w H K P. To jest główny niemiecki park samochodowy. Tam dziś zbiórka naszych. Fu, jeżeli kiedyś będziesz potrzebował wozu, to... Zniżył głos i zmrużył jedno oko. No dobrze, ale poczekaj, wracajmy do mojej sprawy. Ja pisać do niego nie chcę, na wszelki wypadek, bo jak tobie coś się przytrafi po drodze, no to nie będzie dobrze, ale powiem tobie adres i dam jego rzecz, którą u nas zostawił. Dawno chciałem odwieźć i czasu nie było. To już będzie wiedział na pewno, że ode mnie. Była to zapalniczka, może nawet srebrna, z inicjałami J W. Z tą zapalniczką w kieszeni i ustnym adresem Wilenasa w pamięci Leon pożegnał się, siadł na rower i nacisnął pedały. Wyjeżdżając z Ponar drogą dalej od toru kolejowego, zrobił krąg, ale trafił niebawem na ubitą ścieżkę, przemknął mokry w tym miejscu las i wyjechał na skraj pastwiska. Wciąż było pochmurnie. Szelest drozdów w liściastym podłożu olszyny. Dalej trzask gałązek pod racicami przechodzących krów.
Raptownie wyskoczył na ścieżkę chłopak, pastuch z długim biczowiskiem wyciętym z jałowca, lat na oko trzynaście. Miał spaloną słońcem twarz, niesforne blond włosy i oczy palące się ogniem podniecenia. Panie, pan może z policji? Panie, o tam, Żyd! Żyd chowa się w tamtych krzakach, w rojstach. Leży, raniony zdaje się, pokazywał, wyciągając bicz. Leon minął go. Gdy zjeżdżał, hamując w gęsty parów, usłyszał za sobą jego wołanie. Ej, siwa! Ty kudy? Kudy ty? Siwa! Pieniądze, które proboszcz Kościoła Wszystkich Świętych wręczył Wulfce od Henryka i te, które dodał mu jeszcze z własnej kieszeni, były razem wzięte małe pieniądze. Przy pewnej energii tak zwany pierwszy początek ucieczki w nieznane mogłyby starczyć, gdyby za tym początkiem przewidzieć było można jakiś dalszy ciąg, gdyby coś majaczyło w perspektywie horyzontów. Ale horyzonty były zamknięte, a wegetacja w piwnicach kościoła odebrała mu resztkę energii i przedsiębiorczości. Zapadał się w sobie. Przestrzeń kiedyś bez miary stała się ciasna. Słońce, przed którym trzeba było mrużyć oczy po wyjściu z piwnicy, zdawało się świecić wyłącznie dla ludzi pochodzenia aryjskiego. Z żydowską twarzą nic pod jego promieniami nie począć nawet z dużymi pieniędzmi, a cóż dopiero z małymi. Przychodzi okropny nastrój, gdy stado ludzkie, które jest po to, by tratować jednostki, zaczyna wydawać się jedynym jeszcze pozostałym oparciem. I Wulfka, który już nie mógł dłużej wytrzymać zamknięcia w schowku i postanowił uciec, wybrał ucieczkę nie w pola lasy, gdzie jak mniemał czeka go śmierć samotna, lecz prześlizgnął się w tłum getta. Źle zrobił. W tym czasie koło Dziewieniszek, kilometrów stąd nie więcej jak sześćdziesiąt, chodziła banda Żydów w lesie i wielu z nich się uratowało. Z tego transportu do Ponar nie uratował się praktycznie nikt. To znaczy, kto się nawet i uratował, ten zginął wkrótce w tych lub w innych okolicznościach. Wulfka, trafiony kulą w nogę, gdy spod pociągu wyskoczył na szyny, by osiągnąć zbawcze krzaki, mógł biec jeszcze i zamierzał stoczyć się właśnie ze skarpy w zarośla leszczyny, ale trafiony został boleśnie gdzieś w tył. Nie znał swej anatomii zbyt dokładnie. Mogło to być w okolice płuc, serca czy kręgosłupa. Ból promieniował. Udało mu się wszakże stoczyć i później pełzał długo na czworakach. Nawet próbował wstawać. Później znowu na rękach i kolanach przedzierał się przez krzaki.
Umarł zupełnie samotnie, bo młody pastuszek zapędził się za krową i zapomniał o nim. Był okropnie obdarty i wymizerowany. Ostatnie, co na nim żyło, to wszy, które zaczęły złazić z ostygającego ciała. I zdumiał się niebieski dzwonek polny tuż przy rękawie zabitego, gdy ujrzał pełzącego po swojej łodydze owada niewidzianego dotychczas. A owady miejscowe znał dzwonek polny, wszystkie na pamięć. Wilenas był docentem filozofii. Jego żona Daina nauczycielką gimnazjum, teraz nieistniejącego. Wysłuchawszy Leona, spojrzał na zegarek. Dziś za późno. Jutro z samego rana porozumiem się z naszym człowiekiem w Saugumie. Jest on zastępcą Bobrawicziusa. Leon wiedział, o kim mowa, ale że nie padło nazwisko, więc go też nie wymienił. Przypuszczam jednak, ciągnął Wilenas, że dopiero w przerwie obiadowej będzie można z nim rzecz omówić. Sprowadzę go do siebie i zapoznam z panem. Niech pan przyjdzie przed pierwszą w południe do mnie. Nie ma ryzyka? No, odpowiadam. Dziękuję. Niech pan posiedzi chwilkę. Pan wie, że my właśnie z Andruszkiewiczem rozmawialiśmy niedawno na różne polityczne tematy, głównie polsko-litewskie. No, ja nie mam żadnych pełnomocnictw. No nie trzeba. Tak sobie, nieobowiązująco. Leon dawno już nie czuł się tak zmęczony jak w tej chwili i wysiłkiem fizycznym i przeżyciami tego strasznego dnia, i może właśnie dlatego nie chciało mu się zrywać z wygodnego fotelu, w który zapadł z lubością. Z drugiej strony pomyślał, iż szczera rozmowa może być też z korzyścią dla sprawy Zygmunta. My w rozmowie z Andruszkiewiczem, ciągnął Wilenas, doszliśmy do pewnego punktu, ale ja powiem panu otwarcie, mnie interesuje stanowisko w tej chwili nacjonalistów, endeków polskich. Czy mógłby pan skontaktować mnie z kimś takim? Zetknąłem się z tajnym memoriałem wysłanym do Warszawy przez tutejszych Polaków, federalistów, na jesieni ubiegłego roku. Chcą związać Litwę z Polską na trwałe. To zawsze to samo. To nic nowego. No, nie wiem, czy pan znajdzie we mnie odpowiedniego partnera do rozmowy, odparł Leon. Byłem zawsze, a już po doświadczeniach okupacji sowieckiej stałem się szczególnym antynacjonalistą. Wy zaś, Litwini, bardziej niż Polacy, wychodzicie z założeń ultranacjonalistycznych, nawet wasze stronnictwa lewicowe.
Mój zmarły przyjaciel mawiał tak: Europa ma pięćset czterdzieści milionów mieszkańców. Ja widzę w Europie pięćset czterdzieści milionów typów ludzkich, a dla nacjonalistów jest tylko siedemdziesiąt typów, według siedemdziesięciu języków mówionych w Europie. To ogromne zubożenie i zacieśnienie człowieka. Dla mnie, mówił mój przyjaciel, pięćset czterdzieści milionów ma jedną wspólną cechę polityczną – pragnienie wolności osobistej. Dla nacjonalisty zaś jest siedemdziesiąt narodów, których celem politycznym jest dążenie nie do wspólnej, lecz tylko do własnej wolności. To utrudnia wspólne działanie, gdy przychodzi wspólne zagrożenie. Miał wówczas na myśli zagrożenie ze strony międzynarodowego komunizmu. No tak, to płaszczyzna zbyt szeroka do dyskusji na chwilę bieżącą. Niepraktyczna, uśmiechnął się Wilenas, unosząc oczy oprawne w rogowe okulary. Wyjdźmy na razie z bardziej konkretnej sytuacji, która utrudnia rozmowy polsko-litewskie. Mnie się zdaje, że pierwszym krokiem w dążeniu do suwerenności jest swoboda w doborze sojuszników i pewna, jakby to rzec, elastyczność w tym wyborze. Tak też było, gdy nasze państwa powstawały po pierwszej wojnie. A w Polsce zwłaszcza ścierały się różne orientacje, różne koncepcje i tak dalej. Dziś Polska bez reszty, jakby to rzec, zamknęła się sama w klatce jednostronnego sojusznika, w ten sposób dobrowolnie przekreślając swe prawa suwerenne. Pod tym względem my, choć mały narodek, jesteśmy swobodniejsi. Idziemy z Niemcami i przeciw Niemcom jednocześnie. Trudność rozmowy z Polakami polega na tym, że trzeba rozmawiać jednocześnie z całym brytyjskim Commonwealth. A mnie się zdawało odwrotnie, szczerość za szczerość, że wam wobec zarysowującej się przegranej Niemiec chodzi o nawiązanie kontaktu z mocarstwami zachodnimi, a kontaktu takiego nie macie, więc szukacie przez Polaków. O, jakże się pan myli! Wilenas uśmiechał się często, miał pryszczatą cerę, jasne włosy przeważnie w nieładzie, nos za tłusty, trochę się zająkiwał w pierwszych słowach zdania i tylko wielkie w rogowej oprawie okulary zdawały się utrzymywać jak w klamrach i łączyć w całość twarz z jej rozumnym wyrazem. Jego żona też nosiła okulary, była zażywna, mało mówiła, ale zawsze uprzejma i miła dla gości. Wilenas nie należał nigdy do partii nacjonalistycznej, podkreślał, że skłania się raczej ku lewicy. Leon słyszał o nim kiedyś od Andruszkiewicza, że jest wielkim wrogiem faszyzmu.
Pan bardzo się myli. Mamy wystarczające kontakty przez swoich ludzi, ale nawet nie o to chodzi. Antyniemiecka koalicja wychodzi przecież z założenia, że wszystkie narody wschodnioeuropejskie i naturalnie sowieckie są wrogami Niemiec, a współpracuje z nimi tylko garsteczka zdrajców. Jako Litwa cieszymy się najlepszą prasą na Zachodzie. Wstał, poszedł do drugiego pokoju i wrócił wkrótce z maszynopisem na bibułce. Oto kilka ustępów z artykułu, który ukazał się w londyńskim Time and Tide z dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Odczytał. Położenie Litwy jest szczególnie tragiczne i tak dalej. Do małych państw, których przyszły statut nasuwa najwięcej wątpliwości, należą trzy państwa bałtyckie: Estonia, Łotwa i Litwa. Nie może być żadnej wątpliwości co do ich nienawiści do niemieckiego panowania, ani co do ich pragnienia pełnej narodowej niepodległości. O nienawiści do panowania sowieckiego, jak pan widzi, nie ma ani jednego słowa. A dalej mówi się o sporadycznych wypadkach współpracy z Niemcami. Albowiem w większości okupowanych krajów znajdują się ludzie, którzy stali się narzędziem zdobywcy przeciwko swym własnym współrodakom. Artykuł ten nie jest ważny, ale jest charakterystyczny. Nie narzędziem w walce przeciwko Sowietom, lecz narzędziem przeciwko własnym współrodakom. Chwyta pan różnicę istotną. Jest to teza sowiecka. Nie ma na wschodzie Europy narodów występujących przeciwko Sowietom. Są tylko pojedynczy kolaboranci. Teza akceptowana została przez mocarstwa zachodnie i, o ile wiem, również przez rząd polski w Londynie. Chodzi nam więc tylko we wspólnym interesie o odwrócenie, zresztą zgodnie z prawdą, kolejności.